Witam Państwa serdecznie w gospodarstwie agroturystycznym Domek Jagi w gminie Stara Kiszewa na kaszubskim gotowaniu. Dzisiaj dla Państwa z panem tutaj Kazikiem przygotujemy kiszoną kapustę. Co nam do tego potrzeba? Przede wszystkim dobre narzędzie. Tym narzędziem, szanowni Państwo, możecie mieć różnego rodzaju tarki. Tutaj jest tarka mniejsza, którą można mieć w domu i warto mieć taką tarkę. Ma dwa ostrza, ale również jeśli kisimy więcej, to mam tarkę taką, która ma trzy ostrza i bardzo łatwo się tą kapustę szatkuje. Również nam jest potrzebne takie urządzenie do tarcia marchewki, ale żeby to wszystko zrobić, to trzeba również mieć naczynia. Mam taką dużą miskę, w której najpierw sobie ucieram właśnie i trze tą kapustę. Są różnego rodzaju kamionki. Wszystko zależy od tego, jaką ilość będziemy wykonywać. Tutaj mam bardzo małą taką kamionkę. Wystarczy nawet pół kilograma kapusty, którą można sobie zakisić i na krótki okres czasu do własnych potrzeb mieć. Ale również pokażę Państwu, jak zakisić w słoiczkach. Tak? Mam większe, mam mniejsze te słoiczki, ale również dużą kamionkę, która jest tutaj przed stolikiem, w której kisimy kapustę na dłuższy okres czasu. A żeby ukisić kapustę, to najważniejsza jest kapusta. I tutaj razem z Kazikiem będziemy Państwu pokazywać, jak to wszystko przyrządzić. Przede wszystkim jest bardzo ważne, żeby mieć tą kapustę, marchewkę, bo również jakość marchewki, jakość kapusty jest bardzo ważna. Sól, ale również do niektórych tutaj słoiczków, takich mniejszych, dodam również żurawiny do zakwaszenia. A mianowicie obieramy sobie główkę kapusty właśnie z takich, żeby kapustka kiszona była fajna, to z wierzchu zbieramy te listki. Tutaj Kazik nam przekroi na połówkę. Będziemy sobie z Kazikiem rozmawiać o agroturystyce, o kiszeniu, o tradycjach w jego rodzinie i to wszystko właśnie Państwu pokażemy. I teraz ja sobie taką kapustkę, może najpierw sobie przygotuję marchewkę.
A Kazik mi przygotuje kapustkę. W międzyczasie, Kaziu, powiedz, co robią goście u Ciebie tutaj na tej agroturystyce podczas sezonu letniego, a również zimową porą?
Zimową porą przyjeżdżają na kuligi, wspominają stare dzieje, bo to i młodzi przyjeżdżają, co gdzieś coś widzą w telewizji, że gdzieś coś takiego było, jakiś skansen, a u mnie to jest w realu. Także w skansenie można chodzić i zwiedzać, a u mnie można mieszkać.
A w sezonie letnim co goście robią tutaj u Ciebie?
Śpią, odpoczywają, balują, muszą się naładować na całą resztę roku.
<laughs> Śpią to. A jaką taką ciekawą atrakcją masz właśnie dla gości, bo z tego co mi wiadomo, masz różne domki, ale również ciekawą ofertę w tych domkach, bo każdy domek jest inny. I czy goście za każdym razem przyjeżdżają do tego samego domku, czy do innego?
No wybrali niektórzy, że tylko do tego, a niektórzy zmieniają. Panie, byłem tam, chcę być tam. Agroturystyka jest tematyczna. Nie mam żadnego tam jakiegoś sztancy zrobione. I jest podzamcze, czyli baszta i tak dalej, domek gbura, wiatrak, czyli młynarz gdzieś musi mieszkać. Ja tu nikogo nie przyjmuję, to przyjmują właśnie ci właściciele tych domków. Czyli rybak, młynarz, browarnik. No i nad tym wszystkim czuwa Baba Jaga. To jest domek na kurzej łapce, cały krzywy, z taką miotłą jeszcze, gdzie ona jeździ.
Czyli warto przyjechać do Ciebie
Warto.
o każdej porze roku,
Oprócz tego roku, bo teraz ten rok, to mam troszeczkę obostrzenia ze względu na ten koronawirusa, ale to minie. Jak to minie, to zapraszam na wypoczynek. Naładować się i potem się wziąć do pracy.
ale również dodatkowe atrakcje dla dzieci przecież robisz, bo z tego co mi wiadomo, masz sanie, masz spanie na sianie
Są sanie, jest spanie na sianie, jest domek do góry nogami i tak dalej. Wszystkie atrakcje, które no, gdzieś tam są pokazane, a ja mam w realu. Teraz tak, kapustę już przygotowałem.
i za
Ta pani się teraz bierze do pracy, a ja będę stał i szacował, czy dobrze to robię.
chwileczkę pokażę, jak potarkować marchewkę, albo właśnie, Kaziku, tam jest talerz, dam ci tarkę,
Tak. Tak, i jadę na drobno.
będziesz tarkował marchewkę.
Ja ci ją tylko ładnie przygotuję.
Tak, teraz żebym ja dobrą stroną jechał. Na palce trzeba uważać.
<laughs> To już od ciebie zależy, ile palców będziesz miał.
No. Kobiety z reguły teraz mają te paznokcie takie wydłużone i okazuje się, że nieraz tam coś zostanie jeszcze z tej marchwi, z tego paznokcia, bo kiedyś babcie mieli króciutkie.
I tutaj sobie tą marcheweczkę ładnie przygotowuję. Za chwilę Kazik będzie miał już ją potarkowaną, a ja będę przygotować kapustkę. Kapusta powinna w gospodarstwach być przez cały rok. I tutaj pokażę Państwu, jak właśnie przez taki cały rok tą kapustkę sobie przygotować i kiedy tylko chcemy cokolwiek z niej przygotować, jakąś potrawę, idziemy do spiżarni, wyciągamy słoiczek i możemy przygotować, kiedy tylko właśnie nastąpi taka ochota. A przede wszystkim trzeba też spojrzeć, że kapusta ma bardzo duże właściwości zdrowotne. Jest to warzywo, które sprzyja naszemu organizmowi i lubimy ją w różnej postaci, bo przecież wiele surówek robi się nie tylko z kiszonej kapusty, ale również ze słodkiej, bo ona też ma słodycz w sobie, ma dużo żelaza. A to, co tutaj dzisiaj przygotujemy, to będzie właśnie przygotowanie do potraw takich typowo zimowych, bo w kolejnej edycji za jakiś czas pokażemy Państwu, jak przygotować sobie golonkę w kapuście, a po kaszubsku świńska szpyra w kapuście. I teraz robimy kolejny element i ja sobie tutaj tej większej, tą sobie odłożę, ja nieraz w domu tą tarkę używam, ale ta do takiej kiszenia jest bardzo fajna i proszę zobaczyć, ostrze jest super, szybciutko nam ostrzy i możemy w ładny sposób szybko przygotować sobie główkę kapusty, posolić, dodać marchewki, ugnieść. Jeszcze tutaj zapomniałam Państwu powiedzieć, że jest jeszcze taki element drewniany, który ugniata, ale to za chwileczkę pokażę, bo możemy to zrobić rękoma. Jest taki tłuczek Kazika, co jeszcze można tutaj w tej miejscowości pozwiedzać? Bo z tego, co mi wiadomo, i również moi goście jeżdżą do zamku w Kiszewie. Przecież to jest bardzo ładny zamek, ale oprócz tego zamku, co jeszcze goście tutaj mogą robić?
Zbierać grzyby.
Czyli
Odpoczywać nad jeziorem, łowić ryby.
lasów tutaj jest bardzo dużo.
Lasów jest dużo, jesteśmy prawie w centrum lasów. Także to jest wszystko to, co na Kaszubach. Góry, doły, lasy, jeziora. I nawet mamy szóstą Z, to są czyli piaski, jesteśmy na pustyni.
Czyli, szanowni państwo, przyjeżdżając na Kaszuby, porą jesienną zbieracie państwo grzyby, porą letnią korzystacie z wody, z łowiectwa ryb, z pływów kajakowych, spacerów leśnych. Można pojeździć rowerem, bo jest bardzo dużo ścieżek rowerowych i warto właśnie przyjechać w nasze tereny.
Widzę, że ta pani jest zmęczona, to ja troszeczkę teraz to wezmę.
<laughs> Właśnie chciałam powiedzieć, Kazik, żebyś szybsze.
Tak. I te ruchy będą szybsze, nie?
Uważaj na palce. No nie wiem, czy ruchy będą szybsze, ale uważaj.
Są szybsze, ale rączki przyciśnięte.
O właśnie, tak leciutko, Kaziczku. I zobacz, jakie cienkie wiórka mamy teraz.
Bez palców.
<laughs> A ja może teraz ja. Króliczki dostaną. Na Kaszubach nic się nie zniszczy, bo przecież gospodarstwa mają zwierzęta i w tych zwierzęta dostają w pokarmie kapustkie, to zje królik. Przecież Kazik, przecież w twoim gospodarstwie są daniele. I nie tylko. Na pewno kapustę też im kupujesz i dajesz, bo przecież to są zwierzątka, które lubią dużo zieleniny. Ile tych danieli masz w swoim gospodarstwie?
Nie wiem, musiałbym się zapytać ich, ile ich tu jest. Gdzieś 20 powinno być.
Czyli, szanowni państwo, trzeba przyjechać do Kazika do gospodarstwa, żeby dzieci policzyły u Kazika daniele.
Kiedyś na Kaszubach przeważnie kapusta była sadzona w gospodarstwie, gdzie rosła brukiew i obok brukwi sadzono kapustę. Tej kapusty było dosyć sporo. No i wiadomo, wtedy trzeba było mieć większe pojemniki. No i były to drewniane duże beczki. No i kiszenie kapusty wyglądało w taki sposób, że jedna osoba w rodzinie musiała umyć porządnie nogi i potem jak się wkładało do beczki kapustę, soliło i ta osoba tańczyła w tej kapuście. Do momentu, aż utworzył się soczek. I potem kapustka została przykryta, zamknięta i tak przez całą zimę służyła gospodarzom do różnych potraw. A obecnie mamy możliwość robienia w mniejszych naczyniach i niekoniecznie musimy sporą ilość kapusty od razu ukisić. Możemy zrobić to właśnie w słoiczkach. I teraz, szanowni Państwo, mamy kapustę i mamy marchewkę. I teraz musimy się zastanowić, czy całą marchewkę dajemy od razu, do jakich potraw będziemy stosować tą kapustę, bo również możemy sobie ukisić kapustę bez marchewki i wtedy marchewki podajemy podczas gotowania danej potrawy. I tak oto, żeby jeśli mamy mniejsze ilości kapusty, to możemy wziąć takie naczynko i będziemy wkładali kapustkę. I do tego, co wcześniej wspomniałam, mamy takie narzędzie drewniane, ubijak. I będziemy ubijać. Ja jeszcze delikatnie co pewien czas będę dodawać sól. Sól jest kamienna. Kazik będzie ubijał. Ubijamy, ubijamy w ten sposób, Kazik. Nie mieszamy, tylko ubijamy. Ubijamy do momentu, kiedy zobaczymy sok z tej kapusty. Ja tutaj dorzucę już trochę marchewki, bo tą kapustkę można przyrządzić do różnych surówek.
Nawet już słychać, jak się ubija, to jest inny dźwięk, bo tak ona jest taka, taki głos ma takiego pękania. A poczekaj, jeszcze soli. Delikatnie. A potem ona już jak soczek puszcza, to już ten dźwięk jest zupełnie inny. Przy kiszeniu kapusty w sumie nie ma aż takiego dużego bałaganu, bo jeśli mamy odpowiednie narzędzie, miejsce, no to bardzo szybko można sobie taką kapustkę i taką surówkę przygotować. I tak jak mówię, o każdej porze roku można sobie wyjąć słoiczek, czy z garnka, czy z kamionki i przygotować sobie czy surówkę, czy nawet kapuśniak. No różne są potrawy właśnie, które można przygotować, czy żeberka w kapuście, ale to będziemy pokazywać Państwu przy następnych okazjach. Szanowni Państwo, nie zapominajcie o tym, że trzeba polubić nasz program, bo przecież my dla Was to przygotowujemy. Subskrybujcie, lajkujcie, ale również piszcie. I jeśli chcielibyście poznać jakieś inne potrawy, które są na Kaszubach, dzwońcie. Będzie udostępniony numer telefonu do mnie, a też będzie nam miło, że właśnie przygotujemy kolejną potrawę, na którą Państwo czekacie. A ja też jeszcze Państwu pokażę, jeśli nie mamy tłuczka i nie mamy tej cierpliwości, to również są ręce, którymi można wygniatać kapustę. I z tym, że kiedy wygniatamy kapustę rękoma, to robimy tak, jakbyśmy tarli. Z tym, że tutaj ona nam się bardziej pokruszy i będzie bardziej rozdrobniona. I ją robimy właśnie w sposób takiego, jakbyśmy prali. I teraz robimy z Kazikiem, kto prędzej ukisi, czy ja tą dużą michę, czy Kazik tam w tej małej.
Ale ty będziesz miała na miesiąc jedzenia, na jeden obiad.
Pewnie tak. I tutaj dam teraz soli.
Ja już mam wszystko gotowe.
Jeszcze, jeszcze, Kazik, to nie jest pełen garnuszek.
Ale już mam soku dosyć.
Ale proszę zobaczyć.
Czyli, ja wiem, 10-15 minut takiego ubijania, ale tutaj jeszcze do tego garnuszka jeszcze dorzucimy kapustki, bo szkoda, trzeba garnek wykorzystać do końca. Soczku mamy już naprawdę bardzo dużo. Jak chcemy, możemy jeszcze sobie ugniatać, ale uważam, że bo już idzie nawet po bokach jest. I teraz ja do tej kapustki nie dodałam marchewki specjalnie, bo chcę sobie przygotować właśnie do następnej potrawy bez marchewki. Będzie to tylko sama kapustka z solą. I tą kapustkę zamknę do takiego słoiczka. I za chwilę też musimy pamiętać, żeby ją ugnieść do momentu, żeby pojawił się sok. Trzeba pamiętać, żeby przykrywki były czyste. Czyste to znaczy bez rdzy. I taką przykrywką zamykamy, zakręcamy dosyć mocno i nam ta kapustka zacznie fermentować. Musimy ją mieć w takiej temperaturze pokojowej przez okres 3 dni. Po 3 dniach zanosimy do miejsca chłodnego. Ale też trzeba pamiętać, że kiedy przenosimy ten słoiczek, nie chwytamy go za wieczko, tylko chwytamy go za szkło. I w ten sposób słoik w spiżarce przetrzyma nam rok, nawet dłużej. Trzeba, szanowni państwo, trzeba obserwować, czy nam tego soku mnóstwo ubyło, bo przez 3 dni to jest taki okres, kiedy będzie bulgotało praktycznie w tym słoiczku, żeby nam tego soku za dużo nie wyleciało, a kiedy zobaczymy, że już tego soczku jest mniej, to wykorzystajcie go jak najszybciej. Można go do różnych potraw wykorzystać właśnie taką kapustkę, tak żeby nie zrobiła się szara, bo kiedy kapustka jest szara, to jest ona pozbawiona soku i jest już wtedy mniej przydatna do spożycia. Teraz, szanowni państwo, do tego jeszcze dodam właśnie tą marchewkę, którą zrobiliśmy. Utarliśmy wcześniej, właśnie tutaj z kolegą Kazikiem. I dalej będę ugniatać. Połączę.
Niektórzy mogą dodać sobie kminku do tej kapustki, kiedy właśnie lubią właśnie, że jest w kapuście kminek. Można dodać różnie jabłuszka kwaśne, jak złota reneta czy szara reneta. I taką oto kapustkę przygotowaną możemy wkładać do dużych naczyń, ale również do mniejszych. Również przygotowałam sobie tutaj taki mniejszy słoiczek i wkładam na jeden obiad, mi wystarcza. Właśnie trzeba pamiętać, że też są jeszcze słoiki z gumką na klamerkę. Te słoiki trzeba też często sprawdzać, czy gumka puściła, czy nie, czy zaciągnął słoiczek. I nawet te słoiczki z gumką są dużo fajniejsze, bo szybciej możemy zauważyć, że on właśnie nie przytrzymał. A na zakrętki jest bardzo trudno, tylko trzeba obserwować, czy kapustka robi nam się sina, czy nie. Ja tutaj, szanowni Państwo, również Wam pokażę wcześniej przygotowaną kapustkę, którą robiłam. To już jest kapustka, która ma około miesiąca. Jest zamknięta, jest z żurawinką w środku. I ją otworzę, ale chyba tutaj potrzebny jest kolega Kazik, który mi gdzieś umknął. O, jest. I tutaj mam właśnie z żurawiną. Delikatnie żurawinka, a pachnie rewelacyjnie. Mam tutaj jeszcze jeden element. Tym elementem, takim można powiedzieć, taką naturą, jest kamień. Kamień, który jest bardzo ciężki, ale przede wszystkim, kiedy wykonujemy kapustę, kisimy kapustę w takich dużych naczyniach, jak tutaj ten garnek, to właśnie potrzebny nam jest ten kamień. Ale ten kamień wcześniej trzeba go sparzyć, porządnie wymyć, wyszorować, a to z tego względu, że jest to kamień, który na polu leżał, a on jest nam potrzebny jako odważnik do przyłożenia i ugniecenia tej kapusty. Bo właśnie proszę zobaczyć, tak jak tutaj mamy sok, tak, w tej kapuście, ten sok i tutaj w tych kapustkach jest w słoiku, ale kiedy kładziemy odważnik do naczynka, kładziemy go na talerz, to również styka się z sokiem i on musi być wyparzony i musi być czysty.
Także, szanowni Państwo, kiedy kisicie w garnkach, kamionkach, w beczkach, to właśnie musicie mieć tego typu odważnikach. I trzeba właśnie zachować tą ostrożność. Wszystko musi być wyparzone, oczyszczone z różnych resztek i musi być wszystko czyściutkie. Wtedy potrawa nam wychodzi rewelacyjna, jest pyszna. No i tak jak mówiłam, wcześniej można ją sobie o każdej porze roku wziąć ze spiżarni i przygotować potrawę. Też trzeba pamiętać, że kapusty są różnego rodzaju. Są kapusty wczesne, średnie, późne i do takiego kiszenia zimowego najsmaczniejsza i najfajniejsza jest późna kapusta. Tutaj jeszcze widać taki soczek, jak jest, ale będziemy próbować. Ja sobie tutaj nagarnę. Warto sobie przygotować taką kapustę. Szanowni Państwo, ja zapraszam już na kolejny odcinek, który dla Państwa będziemy przygotować. Serdecznie zapraszam do subskrybowania, do lajkowania, udostępniania, żeby jak najwięcej osób dowiedziało się, jak można sobie w łatwy sposób przygotować, bo przecież zobaczcie, kapustka, marchewka, sól i wystarczy miska i ręce do pracy. I to wszystko. Niekoniecznie muszą być tarki. Dziękuję i zapraszam serdecznie. Do zobaczenia na Kaszubach.
Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack! Hej, Jack!